A w dzisiejszym filmie... Gady zasrane, cicho! No, jak widzicie, to u mnie wielkie rżnięcie będzie. A już jest na czubku sosny. Straty są. Kierwa, widać, że cały ojciec. Cyrilek w swoim żywiole. BuBu chciało hot doga z Orlenu. A wisieć sobie będzie gdzieś tutaj. Ziemniaczki są.
Film ten powstał dzięki wsparciu patronów. Bardzo dziękuję za wasze wsparcie.
Gady zasrane, cicho! Ja pierdzielę. No, jak widzicie, to u mnie wielkie rżnięcie będzie. A? Kurde. Oj, tak robaczki. 7 rano, a u mnie już ruch. 7 rano, a u mnie już ruch konkretny. No, będzie zaraz łeb rozwalało, bo drzewa będą wycinać u mnie. 3, 4, 5 drzew do wycięcia. No to wam mówiłem w wielkich vlogach, co jeździłem, dokumenty załatwiałem, żeby mieć pozwolenie na wycinkę. 5 takich najbardziej niebezpiecznych drzew będą właśnie chłopaki wycinać. A mam tu takiego alpinistę. W ogóle chłopaki mają firmę alpinistyczną i zajmują się między innymi wycinką drzew i robią to od góry, bo to nie ma jak. Patrzcie, kurde, jaka małpka. A już jest na czubku sosny. Po kawałeczku w dół. No, także git. O matko. Kawy. Wypiłem już dwie filiżanki, ale jakoś do mnie nie doszły. <laughs> Także siadam przy kąpie, kochani, i piję kawusię. Także fajnie, że kurde udało się załatwić chłopaków do tej wycinki dosłownie na parę dni przed okresem lęgowym ptaków. Także wszystko fajnie na legalu, jak to się mówi. No, a to wiecie, jeździłem po starostwach, dokumenty załatwiałem. Zresztą kto oglądał weekly vlogi, ten wiedział, że te drzewa będą wycinane i procedurę tego zna. <laughs> No i tak robaczki, kurde, przymulony jestem. Pogoda jest przepaskudna, jest okropnie, nie, znowu ktoś coś kupił, jakiś aparat albo obiektyw, nie wiem. Kurde, ale jest tragedia. W każdym razie dzisiaj mam w planach zmontowanie vloga fotograficznego, tak żeby jutro mógł sobie wskoczyć na kanał. No, człowiek małpa daje radę. Kawał sosny obciął. <laughs> Ja przez rulety nagrywam. Wiecie, żeby nie stresować chłopa na tym krzoku. Ojejku. A mi szkoda tej sosny, bo mi tu trochę cienia dawała, ale jest niebezpieczna. Część z niej leży, czy leży, no, gałęziami u sąsiada po dachu napierdziela. Jest strasznie krucha, już bywało tak, że mi jakieś większe konary się złamały i spadły kuźwa około samochodu, więc trzeba uważać. No więc na razie mi się nic nie chce. Siedzę, piszę sobie z widzami na Facebooku i oglądam YouTube. A co? Kurde. No, sosenki już nie ma.
Kurde, cholera, moje krzewy. Mam nadzieję, że o, widzę, sporo się zwaliło na mojego suchodrzewa. No, mam nadzieję, że przeżyje. Też tej jodły już nie ma. Oczywiście pnie będziemy jeszcze też będą ścinane. Ekipa robi to. Luz. No i tutaj tych drzew nie ma. Kurde, zajebiście. Kurna, ale światła. Ja pierdzielę. Przecież te wszystkie drzewa tu o ten dach waliły. To wszystko. Ej, spokój. Oczywiście część będzie zostawiona na takiej wysokości, bo tu pnącza będą szły. No, tam jeszcze jodełka wyleciała, pniak został. Zaraz będzie do ścięcia. No i w sumie tyle. Bo to tutaj już zostawiamy, to już domu nie przeszkadza. Tu w pokoju ile więcej światła mam, kurde. Że to wszystko tu zasłaniało. Bajka. Zajebiście. No, a ja kończę. Kochani, jest która? 10:30. Siedzę od samiuszkiego rana. Jeszcze zanim chłopaki przyjechały. Już zacząłem robić vloga, nie? Na jutro, fotograficznego, z fotospaceru. No i zobaczymy. No, znaczy zobaczymy. No, zaraz będę go oglądał, bo już praktycznie renderuję wersję testową. No to idę na górę. No, kochani, Radek już pojechał. Drzewa już ścięte. A ja już zapadałem na kanał Weekly Vloga. Patroni sobie oglądają. Nie Weekly Vloga, Boże, fotovloga. Patroni sobie oglądają, więc ja idę na podwóreczko trochę posprzątać, ale kurde, chyba deszcz zaczął padać. Ej, zobaczymy, chociaż parę gałęzi przeniosę. O i tak, kochani. No, a jutro na kanał wskoczy na publiczny nasz vlogasek. No i kurde, jeszcze deszcz pada, więc dobra, choć parę tych gałęzi wezmę. Bo jest tego wpierony tu i tu. Masakra. Więc damy radę. Kochani, chciałem nagrywać timelapsa z tego, ale odpuszczę, żeby mi kamera nie zamokła. No bo deszcz pada, nie? Dobra. Straty są. Suchodrzew się złamał. Jedna gałązka. A dobra, to nic. No przeniosłem trochę z tej kupy. Poukładałem tu. Będzie łatwiej stąd wynosić. I tą rabatę oczyściłem. O, przeniosłem pniaki i powiem wam, że mam dość. O, pierdziele, godzinka roboty, a masakra. Jeszcze wieje i deszcz pada. Tu moje plecy, wiecie, tu łapy w porządku. Kurna plecy. Muszę uważać, mam dyskopatię i żeby mi tam nic nie strzeliło, więc koniec jak na chwilę obecną. Idę do domu. Środę dzisiaj mamy. Wczoraj miałem paskudny dzień, nie nagrywałem nic. Znaczy paskudny był na zewnątrz. No, to znaczy, nagrałem to na podwórku, co żem porobił. Potem mnie plecy rozbolały, posiedziałem trochę przy kąpie, porobiłem roboty i stwierdziłem, że mam dość. W każdym razie dzisiaj chciałem wam pokazać pierwsze zdjęcie Bubu. Kierwa, widać, że cały ojciec. No moje, okrągłe jak ja. No, <laughs> kurde. Takie moje słoneczko małe, które ma na razie 3,4 mm. Nasze pierwsze USG. Oczywiście będzie w ramce oprawione razem z teścikami. A, kochani, nic. Dzisiaj mam luźny dzień w miarę. Mam trochę roboty do zrobienia, ale to wieczorem.
Kurwa, plecy mnie bolą z tymi gałęziami też chyba na razie sobie odpuszczę. Może po południu coś ponoszę. A teraz zbieram się i wezmę, przejadę się do mamy na kawę, bo nie byłem u niej z tydzień, jak nie lepiej. Dobra, no to na razie. Fajne wozy bojowe jadą, <laughs> strażackie. No, wziąłem Cyrilkę i jedziemy na spacerek do Mielca, kochani, i odwiedzić moją mamę. No, skorzystać z pogody, bo dzisiaj nie pada, także choć tyle. No, byłem jeszcze u siostry, mamuśka też już zaliczona. I wracam sobie do domku, kochani. Cyrilek się wybiegał, szczęśliwy piesek. No i tak sobie jadę do domku, słucham sobie Chrisa Rea i kurde, jest fajnie i romantycznie. Słoneczko sobie coś wyszło, przyjemnie. Czwarteczek, kochani. <laughs> Kurde, kamerę zostawiłem w aucie, nawet mi się nie chciało iść po nią, więc tak została przez całą noc. A i tak, kochani, jadę do Mielca, mam parę rzeczy do załatwienia. Jeszcze muszę mamuśkę zgarnąć, bo chciałem ją do skarbówki podrzucić. Więc ją podrzucę. A i tak, dzień sobie powoli mija. Na razie jest 10:30. No. Ten teges. <laughs> No jeszcze oczywiście z mamuśką musiałem zrobić, kurde, zakupy. O. <laughs> Oj, ten mój oluj, panie, pasek się ślizgo. O, Jezu, moje uszy. <laughs> Oj, tak, idę właśnie po nią, bo poszła tu jeszcze do sklepu jednego. O, robaczki, zobaczcie. Wtedy kupiłem taką 20 na 20 ramkę. Ona ma wyżej szybkę i będę chciał tutaj oprawić sobie, 17 zł kosztowała. Będę chciał oprawić sobie tutaj te testy ciążowe i pierwsze USG. <laughs> No. Będziemy oprawiać. Dobra, jadę do domu, kochani, bo mam jeszcze dzisiaj roboty, muszę zacząć nagrywać filmy dla patronów. Także no, do zobaczenia w domu. Fufcia kierwa. No cześć, kochani. Nagrałem właśnie filmy dla patronów. Te pakuję na kanał. Zaraz będę patronom wysyłał, ale zabieram się też za zrobienie zdjęcia, nie zdjęcia, ram, której będą na pamiątkę testy ciążowe oraz nasze pierwsze USG. To zdjęcie USG, no i ono jest na papierze termoczułym, to znaczy, tak jak paragon, pod wpływem temperatury ono się zrobi czarne, a pod wpływem starości i utlenienia wyblaknie i też zczarnieje, więc skanuję nasze zdjęcie. W domu nie mam jakiegoś profesjonalnego skanera, ale ten spokojnie wystarczy. Do drukarki wsadziłem też taki fajniejszy papier półkredowego Cansona o gramaturze 180. Powinien być całkiem, całkiem fajny. No, nie mam papieru fotograficznego tutaj akurat do tej drukarki, to jest w labie, nie? No ale nie chce mi się tego pakować, jechać do labu i w labie robić z tego odbitki w procesie fotochemicznym czy w druku, więc robię sobie to w domu. Skanuję zdjęcie i potem drukuję na tym papierze. No jedzie niebieskim, ale myślę, że teraz będzie w porządku. Dobra, to zajmijmy się oprawą naszej ramki. Jak wam pokazywałem, mam tu taką rameczkę, więc będziemy w nią oprawiać. Cyk, pakujemy ją sobie, cacy i ściągniemy dno.
Dzisiaj stanowczy i brutalny.
A, trzeba to podginać wszystko.
Dzisiaj może jest i obudzenie czyli coś
Delikatnie, żeby nie zepsuć. No wyjdziesz? O, dziękuję. To jest przyklejone tutaj. Może bym sobie użył tego szarego. Nie, to jest brzydkie.
tym za miesiąc
Wyrzucimy. Łe, to jest kurde przyklejone, więc lipa pod tym względem. Dobra, to zrobię sobie osobne tło. O, mam tu takiego szarego kansona. No akurat wytnę z niego sobie. Opa! Tło. Pięknie, profesjonalnie wycięte. <laughs> Nie, nie martwcie się, kochani. Tylko sobie wyciąłem tak, żeby było mi wygodniej zaznaczyć. O i tak, ten papierek położymy tutaj. Tutaj przyłożę sobie to i ołóweczkiem odrysuję, jak mam wyciąć. A wycinać będę gilotynką. Stół mam zajęty gratami, więc muszę wyciąć tu na ziemi troszkę. Cacy. Cacy tej strony, cacy i teraz tutaj dociąć. Okej, no i teraz muszę to podkleić i tak myślę, czym? Gdzieś miałem podkładki Henzo, podklejki fotograficzne. No i dupa. Kurde, zaginęły mi moje podklejki. Ja jeszcze przeszukuję wszystkie szuflady, ale no nie ma. No kurna nie ma. To nic. Wytnę sobie jeszcze zdjęcie, przygotuję sobie wszystko i jutro skoczę do Mielca, kupię jakieś, czy kupię taśmę samoprzylepną dwustronną. Tam spokojnie wystarczy, tak zerkam tu na półki moje foto, ale no gdzieś przy którejś przeprowadzce musiały zaginąć. I bardzo, bardzo dawno nie używałem tych podklejek. Kurde no. To nic, taśma dwustronna też zrobi robotę, tylko że kurde nie mam. Kończyła mi się, niedawno zużyłem resztkę, no. O! Kurde, myślałem, że uda się zrobić. Tak jeszcze tu patrzę, czy gdzieś tej graciarni nie mam. Chociaż ścinków taśmy dwustronnej, ale nie ma. Więc trudno. To mam w miarę przygotowane. Wycinam sobie jeszcze teraz to zdjęcie. Wiecie co? Zawaliłem, bo chciałem zalaminować to zdjęcie. Nie mam laminatora, ale można to zrobić taśmą samoprzylepną, przeźroczystą. Kurde. <laughs> Dobra, coś wymyślę. Dobra, mam. Zrobię to na tej kartce. Wytnę jeszcze raz. To się robi bardzo prosto, tylko trzeba pamiętać, żeby taśmę jak przyklejamy, żeby ją przykleić równo i żeby pod spodem nie było, brońcie Panie Boże, żadnych odcisków palców. Więc hop. Jedno. Dobra, to się zaprasuje. I jeszcze kawałeczek. Teraz kosteczką introligatorską. Fajnie to usuwam tu wszystkie bąbelki powietrza i zaprasowuję.
Hopsa, we wszystkie strony, żeby klej od taśmy ładnie i równo wszędzie złapał. Palcami prasować to co zagięcie. Jakiś lekki bąbelek, dobra. Okej, nasze zdjęcie zabezpieczone. Odklejam, bo przykleiło się do mojej gilotyny. I docinam jeszcze raz. Hopsa, hopsa, hopsa i hopsa. No i zdjęcie zalaminowane domowym sposobem borowym. Sobie radzić, kochani, trzeba sobie radzić. No nic, muszę tą taśmę dwustronną załatwić. Tymczasem, kochani, ja idę na obiadek, bo już mnie tam żonka woła, że obiadek zrobiła. No to w takim razie, na razie, cięcie. Cześć, robaczki moje kochane. Piąteczek dzisiaj. Piąteczek. O i tak, znów zaczynam dzień sprzed komputera. <laughs> No, udostępniłem już dzisiaj film dla patronów omawiający zdjęcia z vloga. Kochani, ustawiłem też live'a na dzisiaj. Wypiłem trochę kawki <laughs> i oczywiście, słuchajcie, znalazłem taśmę samoprzylepną. Także mogę zacząć, raczej zająć się oprawą mojej ramki. Taśmę pociąłem sobie już na paseczki i będziemy sobie zaraz kleić. No i kochani, pierwsza pamiątkowa ramka zdjęciowa, <laughs> że tak powiem, mojej małej borowej larwy jest gotowa. A wisieć sobie będzie gdzieś tutaj. Ale dokładnie, gdzie będzie wisieć, to już zadecyduje moja żonka. Bo może będzie chciała, nie wiem, nad łóżkiem na przykład. Więc kochani, no to zobaczymy już jak żonka przyjdzie. Ja dzisiaj mam luźniejszy dzień, więc trochę się poleniwię. W ogóle ten tydzień mam taki w miarę luźny, bo mi projekty przystopowały, że tak powiem, które robię i czekam na decyzje klientów i inne takie sprawy. A tym bardziej, że dzisiaj jeszcze pogoda jest totalnie paskudna. Leje i wieje, no jest bardzo niemiło. To też ani na podwórku nic nie porobię, w warsztacie też nie, bo nawet mi się drewno skończyło. Musiałbym jechać i kupić, a jest koniec miesiąca, więc czekam na wypłatę. <laughs> O i tak robaczki. No, tak i dlatego dziś ten weekly vlog taki nudniejszy w tym tygodniu, bo po prostu nic ciekawego się u mnie takiego nie dzieje. Dobra, no to do zobaczenia potem, co mówię co chwilę. Znów cięcie.
Dzień dobry, robaczki. Sobota rano, jadę z moim hormonem strasznym. O, już, bo już jadem od rana zieje. Jedziemy na badania. No, idziemy na badanka. Żoncia się tu na mnie wydziera. Nie mogę jej nagrywać. Zakaz totalny. Hormon X. Szaleje. Strasznie. Oj, strasznie. Od rana jeden jad. <laughs> Moje słoneczko. BuBu chciało hot doga z Orlenu. I już humorki przynajmniej czasowo przeszły. Ja też sobie sprawiłem. Musiałem przekupić, kurde. Tak. <laughs> Zajadliśmy na Orlenik. O, robaczki. Ale kurde, dawno tego nie jadłem. Z rok. <laughs> A wstąpimy chyba jeszcze do mojej mamuśki na kawę. Kupiłem sobie jeszcze olejek eukaliptusowo-miętolowy, który będzie mi miał imitować fajkę, a raczej tytoń w fajce. Zobaczymy. Borowe sposoby na rzucenie palenia, nie? Oby się udało. Skurwysyny jeżdżą, debile jak kurna. Człowiek wyjeżdża, owszem, z podporządkowanej. To widzi, że wyjeżdżam, gościu mi skręca, więc mogę jechać. Zanim jedzie, widzi, że wyjeżdżam, to ledwo tamten jeszcze nie skręcił, ten już kurwa gazu daje na skrzyżowaniu. Tylko po to, żeby się kurwa wpieprzyć we mnie, no. Dobrze, że mam trochę mocy, to spokojnie mogłem wyjechać z tej sytuacji, ale no kurwa, no ludzie to są naprawdę debile. No, co zrobić? Robaczki, zabraliśmy Cyrilkę, jedziemy na spacerek, badańka my zrobili, czekamy na wyniki, byliśmy u mojej mamy na chwilę. No i tak, robaczki, idziemy wybiegać Cyrilkę, ale dzisiaj to raczej do Mielca na spacerek. Koleżanka zadowolona, ona uwielbia jeździć samochodem, uwielbia, no. Kochany piesek. Kurde, patrzcie, Borewicz tam stoi. Dziadek se wieczy czyści, no bajka. I znów nastawy, kochani, tym razem już bez aparatu. Ale jedziemy z tym kudłaczem. Niech tutaj też sobie pobiega. Ale powiem wam, że marzyłem o takim dniu, żebym mógł iść na spacerek w samej bluzie. Dzisiaj jest 16,5 stopnia. Cieplutko. Troszkę wiaterek, ale nie duży. W razie czego mam czapeczkę. Kochani, no cudownie. Słoneczko czasami się przebija, jeszcze dzisiaj takie cięższe chmury, ale jutro ma być jeszcze piękniej. Także, o, rewelacja, mówię wam. Od razu się serducho w człowieku tak budzi, kurde, szybciej bije. A, ale tak się rozglądam, czy przypadkiem gdzieś jakieś kwiatulki nie kwitną, to bym sobie chociaż osmo i telefonem zdjęcia zrobił. Kurde, nie wiem, czy widać, żurawie lecą. 4 sztuki. Ale się drą fajnie. No, Cyrilek w swoim żywiole. Ajajaj.
A? <laughs> No, a ja co? Trzcinę kupowałem, nie? Do budki dla pszczół. <laughs> Jakie trzcinowisko za mną, potężne. Oczywiście to jest w wodzie, ale są miejsca, gdzie można jej nazbierać. Także, no jak coś, to za tydzień sobie przyjadę tutaj z sekatorami i dotnę sobie jeszcze dla pszczółek takie trzcinki. A na razie sobie spacerujemy. A, jest ich pan i hormonek. No. <laughs> Matka Polka. No, żabulki, jeszcze byliśmy na zakupkach. Jedziemy już do domu. Cały dzień dzisiaj my spędzili na spacerowaniu praktycznie z pieseczkiem. Nie wiem, mam zrobione chyba z 13 tysięcy kroków. Niby nie dużo, ale dla mnie to dużo. Fajnie, fajnie, zadowolony jestem. No, no. Idę na obiadek. A raczej jadę. Boziu, zobaczcie, jaka piękna niedziela. Słoneczko, ciepełko, no super. Coś wspaniałego, kurde. Aż się serducho raduje. Pakuję Cyrilka, wezmę też aparat. Aparat tak w razie czego, bo wybieramy się z Paulą na spacerek. Jeszcze nie wiem, gdzie pojedziemy, nie wiem, czy będę zdjęcia robił, ale spacerek sobie na pewno zrobimy, bo jest przecudownie. Robaczki moje kochane. Ach. No, ubieramy się z żoncią i Cyrilką i jedziemy na spacerek, tak jak mówiłem. Kochani, jest przecudownie, cieplutko. O, przefajnie, bajka, dosłownie bajka. Wiecie, ja mam taki problem, bo jeżeli nagrywam weekly vloga i chcę nagrywać jakiś fotospacer, to kurde, no, to kurde problem mam taki, że nie wiem, co pokazywać tu, a co pokazywać tu. Więc może po prostu, jeżeli nagrywam fotospacer, to w weekly vlogu tego nie będę tak pokazywał, tylko już na fotospacerze. Chyba że coś ciekawego się wydarzy, takiego innego, to wtedy sobie tutaj dogramy. Jeszcze Cyrilce zabaweczkę. No, to do zobaczenia we vlogu z tego fotospaceru. Także moje dziewuchy z głodu umierają. <laughs> Umierają. Trudno, muszą poczekać na mnie. Cudownie wiosennie. Czy ja już o tym dzisiaj mówiłem? Nie wiem, nie wydaje mi się. Kocham takie spacery. Kocham. O, ziemniaczki są. No to co, robaczki? Jedziemy do mamusi. O, jeszcze sobie głośniczek wyłączę, bo całą drogę słuchałem muzyki filmowej.
I tak, robaczki moje kochane, my już jesteśmy po obiadku mamusi. Jeszcze Paula tam dziewczynom pomagała pity porozliczać. Przynajmniej mojej siostrze, bo mamuśka oczywiście nie ma konta internetowego i będę musiał na tygodniu może jutro z nią pojechać do banku, żeby założyć. O i tak, jedziemy do domu, powiem wam, jesteśmy pojedzeni i jedziemy leniuchować, odpoczywać i nie robić nic już dzisiaj. No, dochodzi 18, jest 12 stopni na plusie, także super. No, kochani, to ja pięknie wam dziękuję za obejrzenie tego weekly vloga. Pamiętajcie tam o łapce w górę, komentujcie, no i trzymajcie się cieplutko. Kierwa akurat zakręt na pożegnanie. To taki ostry. <laughs> Trzymajcie się cieplutko, kochani. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia do następnego. Hej!